Disco Polo Music.
Poznaj nowy smartfon Huawei Nova dziewięć. Huawei Nova dziewięć. Dla miłośników piękna. Dla Ciebie.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
They're just putting down the weapons.
Zimą i latem. Odporność dzieci warto podkręcać cały rok. Na okrągło. Z Devitum. Devitum to witamina D w kapsułkach Twist Off, sprayu i kroplach, w dawkach, które łatwo dopasujesz do wieku dziecka. Devitum. Odporność na okrągło.
Czujesz, jak z wiekiem ubywa kolagenu i stawy pracują na zwolnionych obrotach?
Chyba twoje.
Forflex to jedyny produkt zawierający kolagen Fortigel. Kolagen ten wchłania się aż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach i gromadzi głównie w tkance chrzęstnej. Forflex. Sprawne stawy to podstawa.
Mus Tymbarku idealnie pasuje między wierszami, między jogurtem i zbożami, między spotkaniami, między warzywami, postojami i owocami. A teraz nowość w dużej pojemności, idealna w międzyczasie.
Odkryj nową naturę prania. Wybierz nowość Botanical Origin. Płyn do prania na bazie roślin. Bez zbędnych barwników i rozjaśniaczy. Za to ma aż dziewięćdziesiąt siedem procent składników aktywnych pochodzenia roślinnego. Jego formuła na bazie roślin pozwala na pranie już w trzydziestu stopniach. Dzięki temu twoje ubrania są zawsze czyste i pachnące świeżym jaśminem i dziką lawendą. Wybierz Botanical Origin i odkryj nową naturę prania.
Lidl jest zawsze blisko ciebie. O każdej porze. I gdziekolwiek jesteś. Jest w telefonie, u twojego sąsiada w warsztacie i na przystanku. Każdy ma do niego dostęp. Kiedy i gdzie chce. W internetowym sklepie Lidla znajdziesz tysiące artykułów przemysłowych i odzieżowych. A teraz twoje ulubione produkty na stałe w ofercie. Sprawdź na lidl kropka p l.
Bourjois Paris prezentuje podkład Always Fabulous, który pokocha Twoja skóra. Kryjący i trwały z wyjątkowo aksamitnym wykończeniem. Przyjemność, którą poczujesz na swojej skórze.
Disco Polo Music.
I nic nie stanie na przeszkodzie ciebie.
Disco Polo Live to przebojowy program, w którym muzykę stawiamy na pierwszym miejscu. Zobaczycie najciekawsze produkcje Disco Polo i Dance, nowości, ale także przeboje lat dziewięćdziesiątych.
Tylko taka jak ty, tylko ty, więcej nikt.
Nie zabraknie miejsca dla młodych i utalentowanych artystów. To wszystko i o wiele więcej serwujemy Wam w Disco Polo Live.
Od środy do niedzieli o siedemnastej w Disco Polo Music. Wyjątkowe Top dziesięć. Największe hity w jednym miejscu.
Dlaczego, tato, wciąż katujesz mnie tym disco polo?
Czyli najgorętsze kawałki, które skradły serca widzów.
Kiedy jest gorąco nocą, chcę na plaży tańczyć w blasku gwiazd.
Kto tym razem zaliczy spadek, a kto wejdzie na szczyt?
Pokochaj mnie jak za dawnych dni.
Top dziesięć lista przebojów od środy do niedzieli o osiemnastej w Disco Polo Music. Jeśli chcesz wyznać komuś miłość, albo za kimś bardzo tęsknisz, lub chcesz po prostu zatańczyć ze swoją największą miłością, jesteśmy tu dla ciebie. Najpiękniejsze piosenki o uczuciach
Nie kochasz, to się nie uda.
i taneczne przeboje, które rozkręcają wszystkie imprezy. Tylko hity od poniedziałku do soboty o dziewiętnastej w Disco Polo Music.
Disco Polo Music.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Tic Tac. Delikatna świeżość, która łączy. A teraz dziel się delikatnością z Tic Tac. Wygrywaj podwójne nagrody z kolekcji cztery F i Tic Tac, a także odkryj Tic Tac Messenger. Tic Tac. Delikatna świeżość, która łączy.
Co ty tutaj robisz, oszalałeś?
Jesteśmy w ciąży.
Między nami jest tak dobrze. To jest kochanka Wiktora.
Jak się pani czuje?
Fantastycznie. Kończę z nim definitywnie.
Jak odzyskać kobiety, które kochacie?
To musi być miłość w kinach.
W Kauflandzie w naprawdę niskich cenach od czwartku czekolada Milka dwa sześćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie trzech i kawa mielona Tchibo Family osiem dziewięćdziesiąt dziewięć z kartą Payback. dwadzieścia lat idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Chcesz zamienić coś, czego już nie potrzebujesz, na trochę dodatkowej kasy? Jeżeli tak, to przejdź do rzeczy. Pobierz darmową aplikację Allegro Lokalnie i dodatkowo skorzystaj z promocji na darmową dostawę. Szczegóły w regulaminie. Pobierz aplikację Allegro Lokalnie.
Zimą i latem. Odporność dzieci warto podkręcać cały rok. Na okrągło. Z Devitum. Devitum to witamina D w kapsułkach Twist Off, sprayu i kroplach w dawkach, które łatwo dopasujesz do wieku dziecka. Devitum. Odporność na okrągło.
Wiesz, że nos działa jak filtr? Kiedy nos jest czysty, chroni przed zanieczyszczeniami, alergenami, wirusami przeziębienia i grypy. Nowy Otrivin Oddychaj Czysto zawiera izotoniczny roztwór wody morskiej oraz nawilżający aloes. Wzmacnia naturalną, ochronną funkcję nosa.
Ciepłe i miłe w dotyku. Bardziej ekologiczne dzianiny od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Teraz w sklepach C I A i online. dwadzieścia lat C I A w Polsce.
Zawieranie nowych przyjaźni może być trudne. Zacznij od uśmiechu. Odkryj nowość. Lubisie Fan Sandwich. To dwa miękkie ciastka i delikatne nadzienie z kawałkami czekolady. Lubisie Fan Sandwich. Tak wiele do odkrycia.
Na vivus kropka p l klikasz i pożyczasz. Nawet trzy tysiące. R R S O zero procent.
Disco Polo Music.